Tak jak przy wszystkich ćwiczeniach na krześle, nie siedzimy głęboko, żeby opierać plecy, tylko tak w połowie, żeby 1/3 uda była na krawędzi krzesła, abyśmy nie używali oparcia. Byśmy starali się trzymać sylwetkę wyprostowaną, będziemy ćwiczyć na kolana, ale nie opierając pleców o oparcie, również wzmacniamy mięśnie brzucha i mięśnie pleców. Więc mamy tutaj dodatkowe elementy. Robiąc ćwiczenia na jedną część ciała, wzmacniamy kolejną. Zaczniemy sobie od bardzo prostych ćwiczeń. Położymy sobie dłonie na udach i na razie będziemy tylko unosić pięty. Żeby uaktywnić bardziej mięśnie ud, to w momencie, kiedy unosicie pięty, starajcie się wciskać palce u stóp jak najbardziej do podłogi. Wtedy uaktywniamy dodatkowo mięśnie ud, a one też są połączone z kolanem. Mamy tutaj i więzadła, i ścięgna, więc to wszystko trzeba rozruszać i wzmocnić. Łączymy z oddechem. Najlepiej wdech, kiedy unosimy pięty, dociskamy palce, czyli pięta w górę, palce w dół ciągniemy, dociskamy, naciskamy, a z wydechem opuszczamy. Wdech i wydech. Jeśli chcecie jeszcze więcej mięśni zaangażować, to przy wydechu nie opuszczamy tylko stopy, pięty, ale dociskamy pięty. Wtedy będziecie czuli, że nie tylko przy unoszeniu pracuje przednia część uda, ale przy dociskaniu pięt będą to tylne mięśnie waszych nóg. Wdech do góry, wydech na dół. Im bardziej dociskacie palce i pięty, tym więcej mięśni pracuje. Jeśli oglądacie pierwszy raz, to może się wydawać, że ćwiczenia na krześle nic nie dają, ale to są naprawdę fantastyczne ćwiczenia, szczególnie dla seniorów, a już zwłaszcza dla osób, które nigdy nie ćwiczyły i chciałyby coś ze swoim ciałem zacząć robić, bo siedząc na krześle utrzymujemy prawidłowe ułożenie bioder. One są na tej samej wysokości, więc jeżeli są jakieś nieprawidłowości w przechyleniu sylwetki w lewo lub w prawo, to siedząc na krześle mamy sylwetkę prawie, powiedzmy, w perfekcyjnym ustawieniu. Wdech unosimy pięty, wydech opuszczamy. Przy unoszeniu pięt dociskamy palce, przy piętach w dół dociskamy pięty. Wdech i wydech. Staramy się, żeby sylwetka była wyprostowana, żebyście się nie garbili, tylko ściągamy barki do tyłu Łopatki, a klatka piersiowa do przodu. Wdech i wydech. Zróbmy jeszcze 5 powtórzeń. 5, 4, 3, 2 i 1. Następne ćwiczenie to jest unoszenie, podnoszenie nogi, ale bez przechylenia sylwetki. Nie chodzi o to, jak wysoko uniesiecie nogę. Ona może być nawet dosłownie 1 milimetr nad podłogą albo wcale się nie uniesie, ale nawet jeżeli próbujecie, to uaktywniamy mięśnie. Dalej pracują tutaj okolice stawów kolanowych, nasze uda, ale przy unoszeniu nogi również mięśnie brzucha i przednie, i boczne. Na przemian unosimy jedną i drugą nogę. I znowu, żeby uaktywnić więcej mięśni, opuszczając stopę, dociskamy ją do podłoża. Wdech i wydech. Wdech, stopę na podłodze, wydech unosimy. Pilnujcie, żeby ta górna część ciała była jak najbardziej ustawiona pionowo, wyprostowana i przy unoszeniu nogi, żeby nie przechylać sylwetki w przeciwnym kierunku, bo to oznacza, że staracie nogę unieść za wysoko i ciało już tutaj kombinuje, które mięśnie inne użyć, żeby ta noga się uniosła wyżej. Ale jest to bardziej już z biodra niż tutaj ze stawu biodrowego, tylko unosimy bardziej tą część pośladkową. Także to jest ważne. Wdech i wydech. Tempo unoszenia nogi według własnego oddechu. Ja Wam tutaj tylko wyjaśniam, kiedy najlepiej ten oddech robić. Wdech, kiedy mięśnie brzucha pracują, ale nie uaktywniamy ich jeszcze bardziej. I przy wydechu, kiedy mięśnie brzucha muszą więcej pracy wykonać, muszą się bardziej napiąć, to wtedy wydech. Wdech i wydech. Nie przejmujcie się, jeżeli dopiero zaczynacie, to jest wasz może pierwszy filmik, to oddychajcie tak, jak Wam bardziej to na razie naturalnie, łatwiej przychodzi. Najważniejsze, żeby nie wstrzymywać oddechu w czasie ćwiczeń, co jest też bardzo często przy osób, które nigdy nie ćwiczyły. Tak się skupiamy na samym ćwiczeniu, że nie oddychamy. Może jeszcze 3 razy na każdą stronę. 3, 2 i 1. Kolejne ćwiczenie będzie polegało na uniesieniu stopy, tak jakbyście chcieli wyprostować nogę. Ona może się nie wyprostuje, może będzie ugięta. Nie ma znaczenia. W dalszym ciągu pracuje tutaj staw kolanowy, wszystkie mięśnie, wszystkie ścięgna, no wszystkie, większość.
I znowu przy unoszeniu prawej nie przechylajcie się w lewo i przeciwnie. Sylwetka wyprostowana. Wtedy tu nas trzymają mocne mięśnie brzucha, więc jeśli zaobserwujecie, że gdzieś Wam ta sylwetka ucieka, to tej nogi nie unosić wyżej, bo my ją w zasadzie tylko na razie prostujemy. I znowu stopy na ziemi, wdech, przy wydechu unosimy. Wdech i wydech. To jest takie zastępcze ćwiczenie dla Was za przysiady, bo jednak przy przysiadach, kiedy kolana bolą, no to jest zbyt duże obciążenie na te stawy kolanowe. Tu cały ciężar ciała jest na krześle, a dalej pracują mięśnie, jak przy przysiadzie. Bardzo podobny ruch, tylko odwrotnie, zamiast pracować biodrami góra-dół, to pracują stopy, ale ruch, motoryka kolan jest taka sama. Wdech i wydech. Będziecie czuli, że też rozciąga się tylna część uda. Jeśli mocno spięte są, to będą też łydki odczuwalne, że się rozciągają, więc to nie tylko stawy kolanowe, ale też również inne mięśnie. No, one wszystkie ze sobą w pewnym sensie pracują. Świetnie. Następne ćwiczenie to będzie przesuwanie stóp i wypychanie kolan na zewnątrz i przy wydechu stopy kolana razem i dociskamy. Wdech na zewnątrz, znowu nieważne jaki zakres ruchu, nie ciśnijcie na siłę, żeby tutaj tych mięśni za bardzo nie rozciągnąć, jeśli nie są gotowe, ale skupcie się, żeby dociskać, bo tu wtedy fajnie uaktywniamy wewnętrzną część ud, ale również właśnie te więzadła wewnętrzne. Wdech, kolana na zewnątrz, można też pięty, stopy całe dociskać do podłogi i przy wydechu razem. I też jeśli możecie się skupić na tylu czynnikach, to również dociskać pięty, palce lub całą stopę. Te ćwiczenia nie tylko będą fantastyczne dla osób, które odczuwają ból czy dyskomfort w stawach kolanowych, ale możecie je również użyć jako taką rozgrzewkę przed na przykład pójściem na długi spacer, bo tu te wszystkie stawy i mięśnie rozruszamy, kostki pracują, pracują też biodra. Jest to bardzo istotne, szczególnie w okresie jesiennym i zimowym, kiedy temperatura na zewnątrz jest dużo niższa I no dobrze by było przygotować mięśnie i stawy, zanim pójdziecie na jakiś taki długi spacer albo na jakąś nawet wycieczkę w góry. To będzie takie dla Was dobre przygotowanie. Z wdechem na zewnątrz, zakres ruchu indywidualnie i z wydechem ściągamy kolana. Tylko żeby Wam się stopy też dochodziły jak najbliżej, żebyście w ten sposób nie robili. Bo my cały czas pracujemy też nad tym, żeby nasze stawy, no dzisiaj to są kolanowe, ale też kostki pracują razem, żeby były w prawidłowym ustawieniu. I ostatnie 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Świetnie. Będziemy kontynuować te uciskanie, ściąganie kolan do środka, tylko jeszcze sobie włożymy dwie pięści. Dwie pięści razem, nie na stawach kolanowych bezpośrednio, tylko troszeczkę wyżej, już w tym miękkim miejscu, gdzie są mięśnie. Także nie same kolana, tylko troszeczkę bliżej do Was, w Waszą stronę. I przy wdechu możecie nawet je tak troszeczkę rozluźnić na boki, a przy wydechu ściągamy kolana, ściskamy te nasze pięści. Sprawdźcie, czy macie stopy dobrze ustawione. Najlepiej, gdyby były w linii z kolanem i biodrem, żeby nie były zbyt blisko lub zbyt daleko. Zwróćcie na to uwagę, bo to jest ważne, żeby ustawienie stawów było prawidłowe, bo wtedy pracują prawidłowo mięśnie. Jeśli komuś nie podoba się ten ucisk na uda, to dłonie płasko i też możecie ściskać. Dwa sposoby są. Czy włożyć poduszkę na przykład, tu sobie ją przytrzymywać, żeby nie wypadła, kiedy rozluźniamy ten ruch i zaciskamy przy wydechu. Wdech, mięśnie rozluźnione. Wydech, ściskamy kolana, ściągamy razem do siebie. Wdech i wydech. Może jeszcze 4 powtórzenia. 4, 3, 2, 1. Drugie ćwiczenie będzie odwrotne. Tym razem będziemy wypychać, będziemy się starać wypychać kolana na zewnątrz, ale nasze dłonie, mięśnie naszych ramion i barku będą powstrzymywały ruch naszych kolan na zewnątrz. Czyli teraz dłonie kładziemy po zewnętrznej stronie, też znowu tak przy udzie, nie przy kolanie bezpośrednio, tylko troszkę bliżej.
I przy wdechu nie ma żadnego napięcia. Przy wydechu staramy się wypychać kolana na zewnątrz, nie odrywając stóp, a dłonie i ramiona pracują, żeby ten ruch zatrzymać. Mam nadzieję, że to jest jasne. Wdech i wydech. Także pracuje górna i dolna część ciała łącznie z mięśniami brzucha. Takie naprawdę wyglądające banalnie ćwiczenie, co my tu robimy? Uaktywniamy wszystkie mięśnie. Mamy właśnie jakiś taki trochę zaburzony obraz tych ćwiczeń, że to musi być jakaś totalna masakra, że tak powiem. Nie. Te najprostsze są najlepsze, bo najmniej błędów można zrobić. A im mniej błędów, tym bardziej prawidłowo pracują mięśnie, więc jest większy efekt. Wdech i wydech, wypychamy na zewnątrz. Tu ważne jest, żebyście nie pochylali, nie garbili sylwetki. Cały czas staramy się tą górną część ciała trzymać w takiej ładnej, wyprostowanej postawie. Wdech i wydech. Tu będą boleć może ramiona, więc jeżeli już czujecie, że mięśnie się zmęczyły, z reguły mięśnie nóg są mocniejsze niż mięśnie ramion, szczególnie u kobiet. U mężczyzn może być odwrotnie, mogą się <laughs> zmęczyć te wewnętrzne mięśnie. Także jak poczujecie, że już macie dosyć, to zróbcie sobie krótką przerwę, a kto może, to ostatnie 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Świetnie. Następne ćwiczenie. Będziemy musieli unieść naszą nogę, więc dłonie tutaj pod kolanem. Sylwetka dalej wyprostowana. Starając się nie pochylać za bardzo sylwetki do tyłu. Pokażę Wam to z innej perspektywy, żebyście widzieli. Przy momencie unoszenia nogi nie pochylamy się do tyłu. Czemu? Bo nie pracują tak bardzo aktywnie mięśnie brzucha, a idzie nam tutaj cała praca, którą brzuch powinien wykonać, idzie w plecy. Bo jeżeli mięśnie nie są na tyle mocne, żeby unieść tą nogę, a chcemy, to nasze ciało wykorzystuje element równowagi. Ja tą nogę trzymam cały czas pod tym samym kątem, zobaczcie. Więc jeżeli ja nie podnoszę nogi w ten sposób, kolano do góry bezpośrednio i do siebie, w stronę klatki piersiowej, tylko przechylam się, no to tutaj narażam swoje plecy na bóle za parę dni. Więc tą nogę sobie lekko uniesiemy. Tu wykorzystujemy siłę górnej części ciała, więc ta noga po prostu się opiera na naszych dłoniach i zakreślamy takie małe koła. Tylko nie z kostki, tylko z kolana. Cała tutaj ta dolna część nogi pracuje. Powolutku staramy się, żeby ten ruch był taki płynny i sprawdzamy, jaki mamy zakres ruchu w kolanie. Tu pracują mięśnie właśnie stawu kolanowego. No i mięśnie brzucha, mięśnie górnej części ciała, ale to już dodatkowo.
Pilnujemy oddechu. Oddycham powoli, bardzo takim płynnym ruchem. Może jeszcze 4, 3, 2 i 1. Zmienimy nogę, żeby troszkę odpoczęła. Potem będziemy robić w odwrotnym kierunku. Na razie robimy z reguły pierwszy ruch, tak instynktownie to jest ze wskazówkami zegara. No i sprawdzacie, porównujecie, jaki zakres ruchu w lewej i w prawej nodze, w lewym i w prawym kolanie. Czy taki sam? Czy odczuwacie ból, poruszając stopę w którymś kierunku, czy to na prawo, w lewo, czy właśnie do ruchu do przodu, czy do tyłu. I dopasowujecie. Ja bym bardzo chciała, żebyście w czasie ćwiczeń jak najmniej czuli bólu. Nie chodzi o to, żeby tutaj walczyć z bólem i na siłę wykonywać, tylko dopasować zakres ruchu do momentu, kiedy nie odczuwacie żadnego dyskomfortu w stawie kolanowym czy bólu. Zmienimy stronę i przeciwna do wskazówek zegara. Znowu takim płynnym ruchem. Stopa nam się tutaj rusza, bo rusza się noga w stawie kolanowym, więc tu jest jakby ta część kostki zablokowana. Bo te niektóre ćwiczenia będziecie znali z moich poprzednich serii, z ćwiczeń na krześle. Ostatnie 3, 2 i 1. Znowu zmieniamy. Przeciwna do wskazówek zegara. Wasza prawa noga tym razem. Powolutku, z oddechem barki ściągnięte w dół. No, siedząc na krześle też można dużo tutaj zmienić w pozycji, ale biodra zawsze będą w tej samej linii, więc ta jedna część już nam odpada, ale barki i wyprostowana sylwetka to o tym dobrze, żebyście pamiętali. I ostatnie 3, 2 i 1. Super. I ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. Znowu lewa noga i będziemy tą nogą kołysać w lewo i w prawo, sprawdzając, do którego momentu te nasze kolano nie sprawia nam bólu, czy nie czujemy jakiegoś dyskomfortu. Wdech na zewnątrz, najlepiej wydech, kiedy tą nogę kołyszemy do waszej prawej strony. Wdech i wydech. Popatrzcie sobie na waszą prawą nogę, czy ona jakoś tutaj nie reaguje. <laughs> Chcemy ruszać tylko lewą nogą od stawu kolanowego. Wdech i wydech. Może jeszcze 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Świetnie. Zmienimy stronę. Znowu wydech. Wydech na zewnątrz, wydech do Waszej lewej. Wdech i wydech. Sylwetka też. Jak będziecie się starali za daleko, to uniesiecie biodro, przechylicie cały ciężar ciała na lewą stronę. Nie o to chodzi. Nie są to zawody, kto tą nogę bardziej będzie kołysał, kto ma większy zakres ruchu, tylko żeby utrzymywać całą resztę ciała jak w tej samej pozycji. Wdech i wydech. Lewa noga, stopa. Mam nadzieję, stopa płasko, nie rusza nam się kolano. I ostatnie 3. 3, 2 i 1. Dziękuję bardzo.